Szukacie może T V pod granie i w cztery K? Czegoś dobrego pod konsolę czy peceta, ale też chcecie pooglądać filmy i seriale na świetnej matrycy? To nie musicie już dłużej szukać. Mam coś właśnie dla Was. Cześć wszystkim, tu Mortis i zapraszam na recenzję telewizora dla graczy i nie tylko L G OLED pięćdziesiąt pięć B jeden trzy L A. Jedziemy! Po rozpakowaniu pudła znajdziecie pilot Magic, podstawę, zaślepkę na tył obudowy, uchwyt pod kable, komplet śrubek i kabel zasilający z podpiętym do niego na stałe telewizorem i baterię. Jeśli mieszkacie sami albo macie problem z wniesieniem, to skorzystajcie z usługi wniesienia telewizora dostępnej podczas zakupu w x-komie. T V stoi na pojedynczej podstawie, która jest wykonana z tworzywa, więc nie ma tu żadnych fajerwerków, ale jest za to stabilna i spełnia swoje zadanie. Niestety nie pozwala nam ona na obrót telewizora na boki, więc weźcie to pod uwagę, że musicie obracać go w całości w razie potrzeby, a to może popsuć wasze feng shui w pokoju. Na plus wychodzi na pewno ogólna waga telewizora, który przez plastikową podstawę jest nieco lżejszy od pozostałych telewizorów w tym rozmiarze. Mamy dziewiętnaście i dziewięć kilograma, a to może być ważne dla tych, którzy chcą postawić go na przykład na szklanym stoliku. Weźmy pod uwagę jego gabaryty. Telewizor ma pięćdziesiąt pięć cali, więc wymaga jednak trochę miejsca. Jego szerokość wynosi sto dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych centymetra na siedemdziesiąt i sześć dziesiątych centymetra. Jeśli zdecydujecie się go postawić, potrzebujecie na niego łącznie siedemdziesiąt cztery i cztery dziesiąte centymetra wysokości. Prześwit wynosi trzy i dziewięć dziesiątych centymetra, a podstawa zajmuje przynajmniej czterdzieści cztery na dwadzieścia cztery i pół dziesiątych centymetra miejsca na powierzchni w punkcie styku. pięćdziesiąt sześć centymetrów, jeśli doliczycie też przestrzeń na skrzydełka. Nie każdy lubi, chce lub może telewizor postawić, ale jest tu oczywiście możliwość zamocowania T V na ścianie przez standard VESA trzysta na dwieście. Wspomniałem wcześniej o kablu zasilającym, który jest na stałe przymocowany do urządzenia. Pamiętajcie o tym, bo musi Wam starczyć odległości do gniazdka zasilania. Długość kabla to półtora metra. Wszelkie kable możecie wpiąć za specjalny organizer dołączony do zaślepki na tyłach, ale tu niestety szkoda, bo jest trochę za luźny i przewody mogą po prostu Wam z niego wypadać. Przejdźmy do wyglądu. Mamy tu ultra cienki ekran, a przynajmniej w pięćdziesięciu procentach. Górna połowa wygląda niesamowicie szczupło i delikatnie, a dolna no, solidnie i mocno. Cienka, metalowa ramka ekranu o szerokości trzech milimetrów łączy się tu z prostymi plastikowymi pleckami. No, gdzieś w końcu trzeba było pomieścić całą elektronikę i złącza. No i jeśli idzie o złącza, mamy ich tu do dyspozycji całkiem sporo. Trzy porty U S B, cztery porty H D M I, w tym dwa w wersji dwa jeden, co umożliwia nam przesyłanie obrazów cztery K przy odświeżaniu sto dwudziestu herców. Jest to szczególnie przydatna opcja dla osób, które podłączą do tego telewizora konsolę nowej generacji, na przykład P S pięć lub Xboxa Series X. Do tego już klasycznie pojedynczy Common Interface, wejście Ethernet po jednym wyjściu optycznym audio i słuchawkowym trzy i pół milimetra.
Skoro wspominamy wygląd, to wypada powiedzieć kilka słów o nowym pilocie. Dostajemy tu pilot Magic o numerze M R dwadzieścia jeden G A. Cyfra dwadzieścia jeden oznacza tu model z tego roku. Ma wygodną konstrukcję, dobrze leży w dłoni i bardzo łatwo przyswoić jego obsługę. Pod głównym przyciskiem do zatwierdzania wyboru mamy ukrytego scrolla, więc możemy wygodnie przewijać nim treści. Dostajemy też skróty do najpopularniejszych platform V O D, no i przycisk asystenta Google, więc mamy sterowanie głosem. Możecie też używać pilota jako wskaźnika i ruchem ręki przemieszczać kursor po ekranie, a do zasilania potrzebujecie tradycyjnie dwóch standardowych paluszków A A, a takie otrzymujecie w zestawie. Mówi się, że książki nie ocenia się tylko po okładce, no i właśnie co do zawartości, L G pięćdziesiąt pięć B jeden ma na pokładzie procesor A siedem czwartej generacji z obsługą technologii Dolby Vision i Dolby Atmos. Co to wszystko oznacza w praktyce? Sztuczna inteligencja, jeśli pozwolicie jej na to w ustawieniach, będzie stale analizowała dźwięk i jakość wideo i optymalizowała to, co widzicie i słyszycie, tak aby dostarczyć jak najlepsze wrażenia. Jeśli będziecie oglądać w danej chwili na przykład panoramę miasta nocą, ze wszystkimi światełkami w oknach, telewizor dostosuje poziom jasności i kontrast tak, żeby obraz nabrał głębi. Telewizor wspiera również H D R dziesięć Pro, więc poradzi sobie lepiej z dostosowywaniem poziomów jasności na wyświetlanych treściach. Za dźwięk odpowiadają dwa szerokopasmowe przetworniki o mocy czterdziestu watów. Trzeba powiedzieć, że przy wsparciu technologii Dolby Atmos serio dają radę. Dźwięk jest przyjemny i nawet niskie tony brzmią przy nim prawidłowo. Nie jest to mowa o poziomie sali kinowej, ale w tym przypadku można obyć się bez soundbara. L G pięćdziesiąt pięć B jeden oferuje ekran w wielkości pięćdziesięciu pięciu cali w rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Matryca to oled typu R G B W, czyli na piksel przypadają cztery kolory: czerwony, zielony, niebieski i biały. Oznacza to też naprawdę szeroką paletę barw, mocną czerń i wspaniały kontrast. Pomiary przeprowadzone przy ustawieniach fabrycznych wykazały, że mamy średni błąd odwzorowania barw na bardzo dobrym poziomie, wynoszącym jeden i siedem. Pokrycie przestrzeni barw w dziewięćdziesięciu sześciu procentach oznacza super odwzorowanie kolorów, a urządzenie pomiarowe wykazało pięćset pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy. Graczy zainteresuje niski input lag zaledwie dwanaście i pół milisekundy, więc to dobry wynik jak na telewizor. No wiadomo, że jeśli chodzi o typowe casualowe gry, bo przy C S G O raczej taki wynik może Was nie zadowolić. Dorzućmy do tego odświeżanie sto dwadzieścia herców True Motion, tu ze wsparciem zarówno Nvidia G-Sync i A M D FreeSync Premium. cztery K Ultra H D, sto dwadzieścia herców, H D R dziesięć i obie technologie synchronizacji odświeżania. Zabójcze kombo, a szczególnie dla graczy, bo nie uświadczycie dzięki temu rwania obrazu, a w razie czego klatkaż nie będzie może wyższy, ale ta technologia go upłynni. Sami to poczujecie, podpinając L G pod konsolę najnowszej generacji albo pod wasz sprawdzony pecetowy kombajn. Wspominane wcześniej porty H D M I w wersji dwa i jeden pozwolą na przesył danych z prędkością nawet czterdziestu ośmiu gigabajtów na sekundę.
Nic, tylko bierzemy kabel H D M I, tylko taki z dopiskiem Ultra High Speed, spinamy T V z wybranym urządzeniem i graj muzyko. Tylko uważajcie, bo po zobaczeniu takiej płynności obrazu w cztery K nie wrócicie już nigdy do niższego odświeżania. Telewizor pracuje na systemie Smart Web O S. Oznacza to, że ekran Home wypełnia cały ekran, ale jest za to bardzo czytelny. To tu mamy wszystkie najważniejsze kafelki informacyjne, takie jak pogoda, wyszukiwarka, lista zainstalowanych aplikacji, skróty do najważniejszych funkcji urządzenia, jak źródła sygnału, połączenie ze smartfonem, no i inne. A poniżej taka niekończąca się opowieść z listą najpopularniejszych obecnie programów V O D. Jeśli waszych ulubionych apek jak Player H B O Go czy Ipla nie ma na tej liście, zawsze możecie je sobie pobrać i zainstalować. Nie uświadczyłem osobiście żadnych problemów z poruszaniem się w ekranie Home, chociaż czasami wydawało mi się, że mógłby on odświeżać się nieco szybciej, gdybyśmy mogli zrezygnować z niektórych sekcji, na przykład z aktualnie polecanych materiałów filmowych, ale to tylko drobna uwaga. Po prostu wczytując się na bieżąco, szukając tych treści w internecie, telewizor no, musi nieco czasu na to poświęcić. Po więcej informacji technicznych na temat tego modelu zapraszam Was do artykułu Tomasza Chmielewskiego na łamach portalu Geeks. L G pięćdziesiąt pięć B jeden jest moim zdaniem naprawdę dobrym wyborem dla średnio wymagających. Więc jeśli chcecie znaleźć uniwersalny ekran, który sprawdzi się przy gamingu czy przy oglądaniu filmów akcji, to właśnie coś dla Was. Co do wyglądu, najbardziej rzuca się tu w oczy cienki wyświetlacz, a przynajmniej w połowie, tej górnej. Wygląda to ładnie, przykuwa uwagę, ale osobiście w przypadku tego L G nie brałem tego w większym stopniu pod uwagę, bo na pewno ważniejsze są jego możliwości sprzętowe. Obraz jest krystalicznie czysty, mamy też bardzo dobry kontrast, więc wszelkie nawet mroczne sceny będą tu świetnie wyglądać. Tylko nie oczekujcie cudów, więc jeśli chcecie obejrzeć w pełni końcówkę Gry o Tron, cudów tutaj nie będzie. Przy testowaniu T V przez kilka tygodni osobiście najlepsze wrażenia miałem przy predefiniowanych ustawieniach kina domowego, zarówno dla obrazu, jak i dla dźwięku. Z dodatkowych ustawień przy graniu i oglądaniu ulubionych seriali zrezygnowałem tylko z Dolby Vision, a pozostałe zostawiłem włączone. Naprawdę potęgowały wrażenia. No i co do kątów widzenia, w przypadku tego wyświetlacza O L E D nie miałem problemu z oglądaniem siedząc na przykład z boku ekranu. Wszystko było dobrze widoczne, czasami może było widać tylko delikatnie, e, zacienione krawędzie. W grach odniosłem wspaniałe wrażenia przy graniu na konsoli, a nawet po podpięciu pod kompa obraz wyglądał świetnie. No i a propos grania, L G dorzuciło tu nam do tego telewizora tryb optymalizacji gier, który poprawi jakość wyświetlanych detali.
A dzięki temu można dostosować stopień kontrastu w stosunku do konkretnego gatunku gier, albo pozwolić sztucznej inteligencji się tym zająć. Są tu też dodatkowe opcje graficzne redukowania światła niebieskiego, poprawiania ostrości obrazów ruchomych, zapobieganie input lagowi, czyli zbyt długiej przerwie w reakcji na przyciśnięcie klawisza, na przykład na padzie. Opcje synchronizacji odświeżania, tak jak FreeSync i V R R, no i optymalizacja dźwięku przez A I, ale tej opcji nie polecam. Ciekawą sprawą jest analiza akustyczna A I, pozwala automatycznie dostosowywać wysokość dźwięku na podstawie mikrofonu z pilota. Pamiętajcie tylko, cienko to wyjdzie, jak będziecie na nim siedzieć. Co do plusów tego urządzenia. Na pewno bardzo dobra czerń, kontrast, barwa i ostrość, synchronizacja G-Sync i FreeSync, no i niski input lag, złącza H D M I w standardzie dwa i jeden, dobre brzmienie dźwięku. Mamy galerię sztuki, więc telewizor może też zdobić wnętrze. No i Magic Remote. Co do minusów. Podstawa, kabel zasilający, Dolby Vision, tutaj akurat bardzo mocno przyciemnia nam jednak obraz, no i S I. Czasami zdarzyło się jej błędnie dobrać ustawienia obrazu lub też dźwięku i na przykład dźwięki wystrzałów gubiły tu swoją głębię. Cena L G pięćdziesiąt pięć B jeden w dniu recenzji na x-kom wynosiła pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy jest to telewizor, który poleciłbym każdemu? Jeśli nie macie nic konkretnego na oku, a chcecie mieć wielozadaniowy T V, to oczywiście. Jeśli szukacie też czegoś pod konsolę nowej generacji, to nawet jeszcze bardziej. Ale jeśli idzie o stricte oglądanie filmów, pięćdziesiąt pięć B jeden na pewno też da sobie radę, ale dla naprawdę wymagających kinomaniaków może nie być wystarczający. Decyzję musicie podjąć już sami, ale jeśli się zdecydujecie, to na pewno nie pożałujecie. Jeśli materiał się Wam podobał, przybijcie lajka, subskrybujcie kanał, no i przede wszystkim zapraszam do sekcji komentarzy. Jestem ciekaw Waszych opinii na temat tego L G-ka. Czy bardziej wolelibyście go nabyć pod kątem oglądania filmów, czy też stricte pod gaming. Do zobaczenia w następnym materiale.